Pewna kobieta była w ciąży z trojaczkami, dwoma dziewczynkami i jednym chłopcem. Pewnego dnia już z widocznym brzuchem poszła do banku, niestety, pech chciał, że tego dnia złodziej napadł na bank. W wyniku szamotaniny z ochroniarzami, rabuś wystrzelił trzy razy, na wskutek czego wszystkie kule trafiły w brzuch kobiety, która cudem przeżyła. W szpitalu kobieta dowiedziała się, że ciąży nic nie zagraża, niestety, kule utkwiły w płodach, a operacja ich usunięcia mogłaby zagrozić życiu dzieci. Kobieta postanowiła zostawić wszystko tak, jak jest. Po szesnastu latach córka z płaczem przychodzi do tej samej kobiety i mówi: Mamo, zobacz, coś takiego wypadło, gdy zrobiłam Siusiu, strasznie bolało. Po czym pokazuje pocisk? Nie martw się, to nic takiego. Następnie przychodzi druga córka z płaczem i sytuacja się powtarza, a babka zrobiła się trochę zaniepokojona. W końcu przychodzi syn z lekko zażenowaną miną. Kobieta na to, niech zgadnę, robiłeś Siusiu i coś wyskoczyło. A syn na to. Nie, waliłem konia i zastrzeliłem psa.